Muzeum Częstochowskie ma już 120 lat. Z tej okazji organizuje wiele ciekawych wystaw i prelekcji. Jedną z nich pod tytułem Konfederaci Barscy pod Częstochową wygłosił Mariusz Grzyb z działu historii Muzeum Częstochowskiego.
Od najmłodszych lat interesowałem się historią, zawsze chciałem to robić. No i, że tak powiem, dzięki wspaniałym rodzicom mogłem, prawda? Natomiast kiedy byłem na studiach, no to miałem jeszcze okazję być studentem pana doktora Andrzeja Wasiaka, który też o osobie Pułaskiego wiele pisał i wiedział. Przede wszystkim powiedziałbym, że zafascynowała mnie ta historia tego buntu obywatelskiego wobec króla, który po prostu sobie nie radził, tak? I wobec rzeczywistości, wobec sytuacji, w której po prostu trzeba podjąć taką trudną decyzję, bo to jest decyzja trudna, jak tutaj kiedyś wiele razy mówiłem, po prostu zostawić bezpieczny dom i ruszyć do walki o coś najwyższego, ryzykując przy tym utratę własnego życia. Wydaje mi się, że przez te lata w Częstochowie tak miałem taki niedosyt, że Częstochowa nie wie nic o konfederatach barskich, że stoi owszem przy ulicy Siedmiu Kamienic w parku popiersie Kazimierza Pułaskiego, ale sam tam słyszałem kilka razy, jak ktoś się pytał, co takiego Pułaski robi w Częstochowie. Tymczasem Pułaski jest właśnie takim klasycznym częstochowskim bohaterem, bo Polacy mają wielu bohaterów, ale żaden z nich nie jest tak związany z Częstochową, z Jasną Górą, z naszym rejonem, jak Kazimierz Pułaski, który tutaj właśnie przez 2 lata dowodził, stąd odbywał swoje rajdy, zagony kawaleryjskie praktycznie po całym kraju i tutaj też pokonał Rosjan, po prostu zaprzepaścił ich próbę zdobycia twierdzy jasnogórskiej. Wydaje mi się, że Kazimierz Pułaski powinien w Częstochowie być chyba dużo bardziej pamiętany i konfederaci barscy. Ja pochodzę z lat, kiedy informacje o żołnierzach wyklętych były przekazywane w tajemnicy i szeptem w domu, od rodziców, od dziadków. Wydaje mi się, że konfederaci barscy to tacy pierwsi wyklęci Rzeczpospolitej. Pierwsi żołnierze, którym nie przyznano nigdy prawa do sprawiedliwego osądu. Kiedy Konfederacja się kończyła, sami konfederaci byli zsyłani na Sybir, byli pierwszymi obywatelami polskimi uwięzionymi tu w Polsce i wysłanymi gdzieś tam do Rosji na zatracenie. Jak gdyby nie mieli okazji, żeby zadbać o własną historię. Naród oczywiście przetrzymał i proszę zwrócić uwagę, że ten przekaz przechowany w narodzie, potem uruchomiony przez poetów, przecież Mickiewicz pisze, że prawda, Stolnik szykował się na wyprawę, bo wspierał Konfederację, Benioski Słowackiego, całe mnóstwo innych pomniejszych literatów, malarze, Chełmoński, Kossak, przedstawiający Kazimierza Pułaskiego. Ja właśnie jestem odwrotnie. Ja bym chciał zapytać częstochowian, jak to jest, że nikt o to do tej pory nie zapytał. Bo przecież to jest taki temat niesamowity po prostu.
Czy mamy jakieś tutaj zabytki, pozostałości po tym okresie związane z konfederatami?
No raczej takich oryginalnych, żeby one rzeczywiście były w ten sposób związane, że jest to szabla, którą Kazimierz Pułaski nosił, nie wiem, jako obrońca Jasnej Góry, to absolutnie nie. Na wystawie znajduje się gablota z pasem słuckim. Jest to pas oryginalny. Te pasy słuckie wiadomo, że wiązane są z kulturą szlachecką, z XVIII wiekiem, z polską szlachtą właśnie. Natomiast do tego, proszę Państwa, jest też ściana poświęcona pamięci Konfederacji Barskiej i gablotka, w której znajdują się no właściwie kopie niestety muzealiów z tego okresu, ponieważ tak naprawdę z tego czasu właściwie nic nie dotrwało, a jeżeli dotrwało, to przynajmniej nie znalazło się w zbiorach Muzeum Częstochowskiego.
No i mamy jeszcze konfederata barskiego w Olsztynie.
No tak, jest pochowany w krypcie kościoła w Olsztynie konfederat barski, nieznany z nazwiska. Niektórzy mówią, że to Zieliński, czyli regimentarz, któremu Pułaski przekazał między innymi dowództwo, gdy sam opuszczał twierdzę jasnogórską pod koniec maja 1772 roku. No ale ogólnie jest on nieznany z imienia i nazwiska, nieznane są okoliczności jego śmierci. Wiadomo, że ciało zostało znalezione pod Zamkiem Olsztyńskim. Miejsce było, cały rejon był rejonem walk kawaleryjskich konfederatów z Rosjanami, z żołnierzami Drewicza, Suworowa.
W związku z tym bardzo ciężko jest dzisiaj powiedzieć coś więcej na ten temat.
No, konfederat barski, no jak mówimy, skąd się tutaj wziął, został znaleziony po upadku twierdzy jasnogórskiej, czyli to był 1772 rok. Został tutaj pochowany, przypuszcza się, jeżeli chodzi o to, kim on jest, że to był jakiś bardzo bliski współpracownik Kazimierza Pułaskiego, dokładnie jak się nazywał, no tam natknąłem się na taką informację, pada jakieś nazwisko Zieliński, ale dokładnie kim on był, za co był odpowiedzialny, to jeszcze takiej informacji nie mamy. Nie wiem w ogóle, czy historycy nawet się tym tematem zajęli dokładnie. No i przypuszcza się, że mógł też być jakoś związany z rodem Lubomirskich, bo tutaj, kiedy kościół został ten kamienny właśnie wybudowany w 1726 roku, no to Lubomirscy, ten ród Lubomirskich bardzo mocno przyczynił się do tego, żeby właśnie no, pomóc w budowie tego kościoła. Więc może jest tak, że jest to też ktoś związany z tym rodem i ze względu na to, że był związany z tym rodem, dlatego został
Wyróżniony w jakiś sposób po prostu, tak?
w tym kościele fundowanym przez Lubomirskich właśnie został pochowany. Tutaj panujący mikroklimat no, sprawia, że tak jest zachowany nasz konfederat.
Jest idealnie, jest naprawdę, to jest tak jak mówię, że
Zęby, uzębienie, wiadomo, jeszcze,
dla mnie robi lepsze wrażenie jak mumie egipskie. Bo tak jak mówię, także.
no wiadomo,
Zresztą nie pierwszy raz go widzę, to wiadomo, także, ale za każdym razem jednak jest ten klimat taki.
tak.